Trwa druga tura programu aktywizacji osób starszych w Częstochowie. Aktywny senior, aktywna seniorka. Uczestnicy programu uczą się języka hiszpańskiego, uprawiają nordic walking i rozciągają ciała na zajęciach jogi.
Jak się chce, to można. Częstochowscy seniorzy po raz kolejny udowodnili, że nie trzeba ich długo namawiać do aktywności.
Tak, jesteśmy bardzo zaskoczeni jakby pozytywną taką energią, którą dostajemy od y, uczestników projektu. Mieliśmy przez te sześć miesięcy mieć trzysta osób w projekcie, w tej chwili mamy już prawie czterysta, a jeszcze mamy do końca projektu dwa miesiące, więc będzie więcej niż zakładaliśmy.
W minioną sobotę seniorów zastaliśmy na parkiecie tanecznym. Akurat uczyli się tańców latynoamerykańskich.
Przede, przede wszystkim salsa kubańska, bachata, merengue, cha-cha-cha.
Po pierwszych rytmach widać, że nauka nie poszła w las.
Ludzie są naprawdę pozytywnie, bardzo pozytywnie nastawieni, cieszą się, uśmiechają. Miłe, to miłe dla instruktora, kiedy może spojrzeć i zobaczyć zadowolone twarze.
czterdziestu tancerzy, a wśród nich pani Bogumiła, oczywiście z mężem.
Jestem bardzo zadowolona z tych zajęć i również postanowiłam skorzystać z nauki tańca.
Lekarze nie od dzisiaj mówią, że ruch może zastąpić każdy lek, ale nie każdy lek zastąpi ruch.
Mając taką możliwość właśnie aktywności fizycznej, którą zaproponowali nam tutaj panowie ze Stowarzyszenia Nauki Salsy, postanowiliśmy skorzystać z tej formy aktywności i po prostu ćwiczymy ją.
Choć trzeba przyznać, że na początku nie było łatwo.
Dla nas w takim wieku taki taniec w rytmie dość szybkim nie jest łatwą formą, ale z upływem zajęć nasza kondycja fizyczna ulega znacznej poprawie i umiejętności związane z tym tańcem są coraz lepsze. Także ja bardzo wysoko oceniam umiejętności prowadzących i cieszę się bardzo, że trafiłam tutaj, ponieważ mogę też zadbać o swoją sylwetkę, figurę. Jest to po prostu najlepsza forma aktywności fizycznej, przyjemna, przy, przynajmniej ja tak uważam.
Nic tylko pozazdrościć takiej aktywności.